Ale jadę. Jak John.
Jedziesz jak John? Jaki John?
Pogromca żon. <laughs>
<laughs>
Ty, ale mam kierownicę pogryzioną, ty.
No bo kurde gryziesz jak jedziesz, no uderzasz w nią i w ogóle, no to ja nie wiem. Dać ci nowy sprzęt, tak właśnie szanujesz. Nowy sprzęt.
Firmowe auto.
Firmowe auto, firmowe paliwo. No coś tam przed nami jest, ale powiem ci, że nie wiem, co to jest. Dziwnie wygląda.
Pewnie coś jest.
Ty, co to jest? My to spotkaliśmy kiedyś?
Pewnie coś jest.
Ty, a to statek chyba jest.
A co to jest?
Albo to takie na wodę.
Pewnie coś jest.
Albo to takie na wodę to może być. Ty, a co ci?
A to jest.
Ty dobrze się czujesz? Ty, co? Co jest?
To.
No patrz na to.
Ty, inny piasek.
Ty no? Ty to może tu węgiel tu może być, ty. Ty, a co to po tam?
Podejrzany.
Weź skręć może na prawo. Widzisz, co tam jest za górami? Ma taki dziwny kształt.
Nie.
Taki kształt leja jakby. No właśnie nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Może to jest lądowisko FUFO.
Ty, co to jest?
Ty, co to jest? Ej, bez kitu, co to jest? Co my znaleźliśmy w tym momencie? Czemu tam na górze jakaś antena jest? Nie, to trzeba zbadać. Wyciągaj, kurde, termometr. Ty pa, kran jest. A, no nie gadaj, serio? Serio? Tylko tyle? Kurde, no słabo, słabo.
Spada.
A wyglądało ciekawie, jak jakiś lądownik UFO czy coś.
Może jest ukryty.
Jak się całą wodę wyleje, to się otwiera tajne przejście. Ty, umarłem! Zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Co?
Zatrzymaj się. Umarłem z głodu, chyba.
No rozciągnęło się na całą pakę, jesteś rozciągnięty jak dywan.
Nie mów głupstw. Pa, otwieram drzwi. O, kulturka siedzi tutaj, gentleman. Wyciągam go. Zawisł lekko.
Zabieraj kolegę i nie pijecie więcej.
Dobra, to ja mu mówiłem, że ma się za mnie nie przebierać. Dobra, można jechać. Już go nie ma.
Ale jadę, ty.
Ile?
Nie wiem, stary, druga 30.
Aha. Okej. To jeszcze kawałek trzeba się przejechać. Ty. Co jest? Ty to widzisz?
Zielone.
Nie, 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 tam daleko. Jest jakiś kanion taki wyrąbany? Na lewo. Jest dziura, no normalnie jest dziura ty w ziemi, no. Czy mi się wydaje?
Czemu my leżymy? Tam daleko, daleko, daleko.
Ale dobre Co jest?
<laughs> Nie wiem co jest, ale na szczęście to coś jest za samochodem.
Kurde, ja tylko skręcałem i mnie wycisnęło przez szybę.
Ty, ale ty widzisz tam takie, nie wiem co to jest. Dziura czy coś?
No takie jakby zapadnięte, ale nie wiem, czy to po prostu się nie doczytało.
No będziemy obserwować, no zobaczymy, no to jeżeli się będzie zmieniać, to no. Ale no wydaje mi się, że to nie jest. No zresztą nie wiem. Ciężko powiedzieć. Kamień!
Za późno się wczytał.
Czy my wszystko mamy? Mamy wszystko, jedź dalej. Kurde, pancerny samochód.
Opanowałem. No po to jest, kurde... Daisy Auto. Zombie Z.
Daisy Auto.
Zombie Z.
To jest Daisy Auto. Ty, coś tam widzę przy drodze przed nami.
To nawet jak bomba wybuchnie, to nic się nie stanie. Nie skręcaj moją kierownicą.
<laughs> No nie skręcam.
Zamontuj se swoją z boku. Kurde, się przemykam. Się rozmazuję.
Nie, to jest to...
Ty przemykam się jak cichacz pod kołdrą, ty.
<laughs> To jest mała budka, zatrzymujemy się czy jedziemy dalej?
Patrz!
O, skrzynka!
Dobra, to mi zacięło grę przez chwilę, to nie moja wina.
Nie mamy broni, to na pewno, a jest tutaj niefajny pan. Który nie reaguje na uderzanie w niego drzwiami.
W ogóle poszedł w cholerę, nie? Dobra, zawijamy, nic nie ma.
Czekaj, mam beczkę z olejem. Zupełnie.
O ty, to nam wyleciało parę... Gdzie jest auto?
<laughs> Na drodze chyba.
Mówię, że twoje ciało jest rozmazane na pace.
<laughs> Nie, no to co innego było teraz. To były drzwi w suficie i beczka w samochodzie. O.
Zamknięcia nie mamy do schowka.
Dobra, możemy jechać. Co? Jak nie mamy? No nie wiem, gdzie się podziało. Ty, a masz wszystkie liczniki tam? Ty, czegoś ci brakuje chyba.
Nie, mam wszystko.
Prawy górny. Tutaj patrz, masz licznik, o.
To i klapka.
O. No to weź klapkę, ja ogarnę licznik.
Co mi tu grzebiesz?
O. A, naprawiałem.
Wkładaj to.
Spokojnie, ja nic nie robię złego. Jedzieć. Odepnij! Szybciej!
Czekaj, bo tu kurde zatkało się coś.
Co ci się zatkało?
Twoja stara.
Oho! Ty wiesz, że...
<laughs>
A wiesz, że to też twoja, nie?
Kurde. O!
No, <laughs> nie mogę.
Nie, musisz ty kierować, bo mi się zaczęło ciąć. Co jest? Nawet nie mogę normalnie wyjść z samochodu.
Zostaw ten samochód! Ty czemu?
Ła! Nie żyję.
No, to ja uważam, że możemy się trochę pobawić w naprawę samochodu. No, on jest cały ten, w samochodzie. Okej, o, dobra. Nice.
O!
Wyleciał. Kurde, drzwi urwałem, no.
Co on robi salto?
To, co już tam na twoich oczach robi, to już jest twoje.
On się rzuca, dobra, wsiadam, jadę z tym.
To jest twoja, kurde, tam.
Ale to ty może jedź, bo mi się tutaj...
O, licznik, ty. Dobrze, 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 że otworzyłem te drzwi, byśmy pojechali bez. Ty, no i gdzie to poleciało teraz? A tu, dobra, mam w ręce. 1371 km, gość. Co to było?
Czemu mnie przejechałeś?
Co zrobiłeś?
Przejechałeś mnie.
Jak cię mogłem przejechać na fotelu, gościu? Przecież by siedziałeś w samochodzie.
No kurde! Usiadłem na asfalcie i po mnie przejechałeś.
No i po co siadasz na asfalt?
No samo mnie siadnęło.
Czy możesz mi przestać skręcać?
<laughs> Ja nie skręcę, tylko patrzę przez szybę, no. Co mnie osądzasz? Spokój się.
<laughs> Chłop, jak się musiał, kurde, jak taki żyraf przesunąć. Zamiast długiej szyi to masz długi tułów.
Bo ja jestem trochę żyrufu.
O, ty coś je?
O, chyba garagę chyba.
Warsztat! O kurde. O!
No już mi zacięło i zaraz będę.
Dobra, niech będzie tu. O, biega, biega tu, biega tu. Marian.
Nie mam broni.
Ja się pakuję na pakę i przeczekuję tu noc. Dawaj, dawaj, hotu, hotu.
Ale mi się zacina!
Dupa się nie zacina, chodź. Ty.
Otwórz mi klapę na górze.
Już ci otwieram. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. Dobra, jest safe. Drzwi zabarykadowane. Zbir na zewnątrz nam nic nie zrobi.
O.
Ty,
Kurwa, normalnie jaka skrytka, nie?
a gdzie mamy klapę?
Ty, on chodzi koło drzwi. Ale creepy, nie?
Ty, to fuck? Czemu? Ty biegnie do mnie, biegnie do mnie. Spadaj, kup sobie własny kamper. Ty, a czaisz, że się drzwi od lodówki otworzyły same z siebie?
To fuck?
No.
Nie dość, że nawiedzony garaż, to jeszcze tu nam typ chodzi, nie? I nie mamy broni.
Na mych oczach się to tam się ten...
Jo, ale jaki klimat, stary, pochowani tu jesteśmy. Tam się światło świeci z przodu.
O!
Ty no próbuję się dostać do środka.
Ty, atakuje nas. Nie, nie mamy broni, kurde, przerąbane.
Wiesz, wydaje mi się, że nasłał na nas swojego królika, ale już tego królika nie ma. Nasze systemy obronne zadziałały i nas tu, wiesz, obroniły.
Ja nie mogę. Ty! Ty otworzyłeś drzwi, czy on?
Nie ja.
Nie baw się tymi drzwiami, zostaw, są zablokowane.
<laughs>